W dniu dzisiejszym, to jest piątego października, w godzinach przedpopołudniowych otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze domu letniskowego w miejscowości Potoczek. Po dojeździe pierwszych zastępów potwierdziliśmy zgłoszenie. W chwili naszego dojazdu domek letniskowy konstrukcji drewnianej był objęty całkowicie pożarem. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia. W celu ugaszenia pożaru podaliśmy dwa prądy wody w natarciu. W obecnej chwili trwają prace rozbiórkowe w celu dotarcia do wszystkich zarzewi ognia. No, działania utrudnione ze względu na położenie domku letniskowego w górach, około trzysta metrów od utwardzonej drogi, także dostęp do tego domku utrudniony, no ale udało się dotrzeć i działamy. W chwili wystąpienia pożaru w budynku nikt nie przebywał, także osób poszkodowanych nie stwierdzono. Na miejscu pracują dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, zastęp O S P Bielawa i zastęp O S P Piskorzów. Przyczynę pożaru ustali policja. Na obecną chwilę nie chcę się wypowiadać, jest to trudne do ocenienia na obecną chwilę.
Błażej, Błażej, zrobimy tak, że... Błażej, zrobimy tak, że jednej...